Musi wyjść i po prostu wygrać, tak? Jak nie będzie wygrywać z takim Różańskim, no to nie spodziewamy się czegoś wielkiego.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest boks dzisiaj na ważeniu Gia Boxing z, z trenerem Liczikiem. Chciałem zapytać przede wszystkim o formę podopiecznych. Chyba trzech zawodników na tej gali trenera. W jakiej oni są formie, co może trener o nich powiedzieć?
Tak, witam, dzień dobry. Co mogę powiedzieć? Na razie wszystko dobrze wygląda. I zobaczymy jutro, tak? Tak naprawdę jutro jest najważniejszy dzień. Zrobiliśmy wszystko, żeby było jak wszystko jak najlepiej.
Kamil Gardzielik to jest zawodnik, który jest chwalony za swoją technikę, ale ciągle mu czegoś brakuje. Czego według trenera brakuje Kamilowi Gardzielikowi, żeby, żeby zrobić ten następny krok w karierze?
Czego brakuje? No czego brakuje, na tym my pracowaliśmy. I zobaczymy, na razie nie chcę tutaj mówić przed, przed jutrem. Mam nadzieję, że my poprawimy, nad czym pracowaliśmy. No i wszyscy wy zobaczycie, że Kamil Gardzielik się zmienił i zaczął boksować troszkę in, innym stylu.
W, we vlogach z Blue Mountain Resort ze Szklarskiej Poręby można było oglądać na naszym kanale, jak trener ostro e, trenuje swoich zawodników. E, trener nie lubi chyba takiej luźnej atmosfery, tylko jest atmosfera pracy. E, jak się rozwija Artur Szpilka, który chyba wcześniej przywykł do innej atmosfery na sali?
Nie wiem, jak on przy, tam wcześniej, wszystko naprawdę do, idzie bardzo dobra praca, tak jakby wiadomo, no praca musi być, wyłącznie na treningu, tak po, po treningu albo przed treningiem jest, staramy się, się trochę wyluzować. Jest, musi być wszystko, troszkę śmiechu, pracy, wiadomo, trochę więcej. Także, także na razie wszyscy chłopaki dobrze się zachowują, także jestem zadowolony. Artur według mnie przypomina, albo to powiedzmy uczy się tych nowych rzeczy, troszkę, troszkę mu trudniej idzie, idzie może, bo to jest trudniej to zrobić jakby już w sparingu, tak, no bo, no bo to pewne nawyki to są jakby ich ciężko zmienić, ale, ale jestem dobrej myśli i na razie to wszystko dobrze wygląda.
Czy gdyby trener mógł wybierać, to wybrałby właśnie takiego rywala jak Różański? Czy to jest dobry rywal na tym etapie kariery dla Artura Szpilki?
Tak, oczywiście, no jaki to, tak, no ma... Ja też uważam tak, jak taki jakby, taki klasa zawodnika jak Artura Szpilki to powinien boksować z zawodnikami pokroju jakby tak teraz jakby Różańskiego, no bo to no, musi wyjść i po prostu wygrać, tak? Jak nie będzie wygrywać z takim Różańskim, no to nie spodziewamy się czegoś wielkiego.
A czy przełożenie terminu robi wam jakąś różnicę? Czy, czy to wam przeszkadza jak, jakkolwiek?
To znaczy, no, wiadomo, to jakby przy, przygotowanie jakby, no, każdy trener stawia jakby pod konkretny termin, tak, czyli jakby w tym dniu musimy jakby być, <laughs> wybuchnąć, tak, jakby swojej formą. Dlatego tutaj jakby z tej strony jest no, taki problem, tak, że gdzieś tam się przygotowujemy, organizm obciążamy, później znowu zaczyna się takie zamieszanie, także, także z tej strony dla zdrowia, <laughs> dla zdrowia to nie jest jakby pozytywnie, ale ze strony jakby technicznej, tak, i jakichś tam pewnych nawyków dla zawodnika to jest, jest, jest okej.
Czy znacie już nazwisko rywala dla Michała Cieślaka, bo chyba jego walka się gdzieś powoli zbliża?
Znaczy, no, mia, ma być ten sam rywal, który, który miałby do tej pory, tylko zależy jakby teraz od terminu jakby w Polsacie, tak? Jeżeli ten termin się pojawi, to my też możemy rozmawiać o konkretach z przeciwnikiem.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.